Państwa jeszcze raz. Więc pani dyrektor przywitała artystów, którzy będą brali udział w tym plenerze, więc mi pozostaje tylko oficjalnie otworzyć 50. Międzynarodowy Plener Ceramiczno-Rzeźbiarski. Powiem, że ten plener jest bez przerwy robiony od 50 lat, naprawdę jako jedyny plener ceramiczny w Polsce. Także mamy się czym poszczycić. Artyści, będziemy gościć tutaj tych artystów przez 4 tygodnie teraz w Bolesławcu i oni będą wykonywać te swoje prace, które będziemy mogli obejrzeć na wystawie poplenerowej, która z kolei się odbędzie, będzie podczas 20. Bolesławieckiego Święta Ceramiki, więc same jubileusze w tym roku. A sam plener otwieramy wystawą bolesławieckiej artystki, pani Janiny Bany-Kozłowskiej. I tu pani dyrektor bardzo proszę o przedstawienie postaci tej artystki.
Dziękuję pięknie.